Dzień dobry. Coś przyszło. Może grzechotka. Zamówiłem. Zamówiłem w Amazonie karabinki. A, jak widać, pudełko gratis, połamane, ale okej. Zamówiłem, słuchajcie, takie taktyczne karabinki. Jest ich trzydzieści sztuk w takim fajnym pudełeczku. Zobaczymy, czy jest trzydzieści. Dokładnie tak, jest trzydzieści. Bardzo się cieszę. Zobaczcie, jakie one są małe. Pokażę Wam może w por-, do porównania pendrive'a. Zobaczcie, malutkie. Idealne na przykład do kluczy, do szlufki. Nie mówi, nie musimy się bawić w, w zwykłe karabinki. Te są dwustronne, bardzo praktyczne. Polecam każdemu. Czy do noża, czy do kluczy, czy do jakichś szpargałów. Bardzo fajna sprawa. Taniocha trzeba brać. Hej!